Dzień dobry, znajduję się w nowym wagonie. Zobaczcie, nawet jest jeszcze korek, który nikt nie zabrał. Nikomu nie jest jeszcze potrzebny. Ja właśnie już dojeżdżam do stacji, więc wysiadam zaraz. A zobaczcie, tak wygląda toaleta, więc jest fajnie. Taki jest nowy wagon. Tak wygląda przedział. Przedział można zamknąć. Zobaczcie, i w ogóle to można sobie, można tutaj naciskam i wysuwa się fotel. No i idę dalej, pokażę Wam. No, zamknęłam się. Wygląda tak.
O, wiecie co jeszcze? Jednak są siedzenia. Jest z 8 takich chyba wyciąganych. Mi się tak wydaje. I na tym się kończy cały wagon. Druga klasa. A to jest właśnie najnowszy wagon. Pachnie jeszcze, ale mam zaszczyt jechać nim. Więc super, super. I szerokie są siedzenia. I sześć. Sześć siedzeń jest, więc jest wygodnie w tym przedziale. 175A 20. Dziękuję za obejrzenie. Miłego dnia. Pozdrawiam.